Cześć! <coughs> Dobra, bez jaj. Witam. Nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj taka outdoorowa sceneria, wiadomo, wirus, więc się nie gromadzimy, nie siedzimy w zamkniętych pomieszczeniach. Moim gościem jest Mikołaj Luft. Rocznik osiemdziesiąty piąty, czyli troszeczkę ode mnie młodszy. Pierwszy raz, wiesz, że ja pamiętam, gdzie ciebie pierwszy raz świadomie zobaczyłem na oczy? W Adgarze. Jak byłeś na spotkaniu z naszym wspólnym znajomym w sprawie treningów.
A, pamiętam. Wpadł taki nieogarnięty gościu w jakichś wielkich, rozciągniętych pludrach.
Tak.
Patrzę, tutaj, tutaj w, w sprawie y, triathlonu, tak, tak? Dobrze trafiłem?
Bo tamten budynek nie miał ani pół strzałki, wiesz, gdzie to spotkanie, o co chodzi, po czym się okazało jeszcze, że spotkanie jest zaplanowane po angielsku, tylko nikt się na przykład nie zapytał, czy ja po angielsku mówię, ale dałem radę. Projekt generalnie był ekonomicznie wątły, co potwierdziła inna firma z rynku, która go próbowała zrealizować z mizernym skutkiem.
Dałeś.
Tym niemniej, wracając do naszego dzisiejszego gościa, jest to Mikołaj Luft. No właściwie Miki, opowiedz coś o sobie. Co ty w życiu robiłeś, co ty w życiu robisz? W tej chwili to prowadzisz treningi, trenujesz ludzi, bo bardzo duża część twoich klientów to również moi klienci. Składam im całkiem przyzwoite maszyny, dużo wyjeżdżali, jak można było wyjeżdżać na, na treningi, na zawody za granicą i, i się ścigali z przyzwoitym skutkiem. A jak cała twoja historia wyglądała?
Tak, to prawda.
Ile lat jesteś w sporcie?
Moja historia? Ja jestem w triatlonie ponad dwadzieścia jeden lat, e, czyli <laughs> no, miałem trzynaście lat.
Czekaj, szybko liczę, ile miałeś, jak zacząłeś? To wcześnie.
E, jestem dinozaurem triatlonu.
A od czego zacząłeś? Od biegania, pływania, roweru?
Tak de facto zawsze troszeczkę umiałem pływać, gdzieś tam miałem ciągoty do sportu, ale moi rodzice nigdy nie chcieli mnie puścić do prawdziwego klubu sportowego. E, no i
Pływanie to dobry początek dla triatlonisty?
myślę, że najlepszy, im wcześniej, tym lepiej.
Szczególnie na olimpijki. Na krótkie dystanse, sprinty, tak?
Tak, no u mnie to tak, sprinty, sprinty olimpijki, tam gdzie pływanie się najbardziej liczy, no to na pewno y, to pływanie nam zostanie, jak zrobimy je za młodziaka.
Czy jak to się nazywa?
Ja po prostu umiałem.
Ile lat pływałeś?
Nauczyłem się, ja nauczyłem się pływać, jak miałem pięć czy sześć lat w gliniankach na, na, w Zielonce, także to pływanie to było takie, że się przemieszczałem do przodu e, i tyle.
Okej.
Gdzieś tam e, do dwunastego roku życia jeździłem po prostu raz do roku na sztafety szkolne i to było całe moje startowanie.
Aha, i z jakim skutkiem?
Pływałem dwadzieścia pięć metrów, dwadzieścia sekund i to cały, wy, cały wyścig.
Okej. A bo wyście startowali sztafetę, każdy swoją dyscyplinę.
Każdy jeden basen robił, to były tylko pływanie, także mm, taka żadna kariera, tak, nawet to nie były regularne treningi.
Okej, okej. Mhm.
No i miałem takie szczęście, że po prostu po szóstej klasie moi rodzice stwierdzili, że zmienię szkołę.
I, i, i e, zmieniłem szkołę na pierwszą społeczną na Ursynowie i tam właśnie tam się okazało, dopiero jak już przyszedłem do tej szkoły, że Zbyszek Zawadzak prowadzi, którego serdecznie pozdrawiam, prowadzi klubik U K S jeden wraz z Pawłem Kwaśniewskim.
Ona miała jakiś profil sportowy?
To byli moi pierwsi trenerzy i oni właśnie prowadzili ten klubik triatlonowy w formie takiej zabawy dla dzieciaków, ale też organizowali obozy w Górznie, obozy w Spale. No i ja bardzo szybko się wkręciłem i wreszcie tak po prostu mimochodem do tego sportu jakoś się dostałem.
Nastałeś.
Tak, no zupełnym fartem.
I taki pierwszy poważny start to były jakie zawody, jaki dystans, ile miałeś lat?
Pierwszy raz wystartowałem po roku treningów. W Poznaniu był taki triathlon dwieście pięć i jeden, ale stanęło na dwieście, jakieś dziesięć i może ze dwa kilometry, w związku z tym, że po prostu e, niektórzy, nie, wolontariusze, którzy mieli pilnować, gdzie mamy jechać, zeszli sobie po prostu z, ze swoich checkpointów.
Pomyliłeś trasę? Okej.
Przejechaliśmy nawrót, połowa zawodników pojechała gdzieś w krzaki, głęboko w las.
A jak ustalili wyniki?
E, nie wiem, nie pamiętam, jak to się skończyło, szczerze mówiąc, byłem daleko za podium.
Rozlosowali?
E, następne jakieś poważniejsze zawody, no to rok później startowałem na Mistrzostwach Polski Młodzików w Szczecinku, czternaście lat, e, i wtedy byłem młodszy w kategorii.
Okej. To ile wtedy miałeś lat?
E, zająłem miejsce trzydzieste pierwsze na trzydziestu dziewięciu.
Okej.
E, pamiętam traumę pływania w piętnastu stopniach, bez pianki, w wyciągniętej koszulce triatlonowej, w ogóle po co ja ją zakładałem.
O jest.
E, dogoniły mnie dziewczyny wtedy, które startowały trzy minuty za nami, także totalne jaja. E, no ale już rok później troszeczkę się ogarnąłem, e, zainwestowałem w piankę, gałacha sobie zrobiłem na miarę w Łodzi specjalnie.
Okej.
E, no i już skończyłem czwarty w te, te Mistrzostwa Polski i to tylko i wyłącznie przez kiepskie zmiany.
No to już zaraz za podium.
Także było w zasięgu drugie miejsce, ale to się też chyba um, jakoś zbiegło z tym, że ja wtedy byłem w okresie dojrzewania.
Okej. Muszę nagrać taki odcinek, bo już kolarski, kolarski odcinek nagrałem. Wygrałbym, ale to muszę nagrać triatlonowy. Wygrałbym, ale zmiany kiepskie.
Tak, wygram, ale tak, zmiany kiepskie, no i potem je dopracowałem i teraz mam jedne z najlepszych zmian w ogóle, no mogę powiedzieć, na świecie.
<laughs> No wiesz. Ja też mam jedne z najlepszych. osiem minut na przykład mi zajmuje jedna zmiana, bo ja muszę założyć skarpetki, wytrzeć nogi, napić się kawy. Nie no, żartuję.
Znam lepszych.
Nie, ale ja naprawdę, wiesz, jak patrzysz po najdłuższych czasach zmian, to jestem w ścisłej czołówce.
piętnaście.
No dobra, a powiedz pierwszy jakiś taki poważny sukces, no bo to młodzik to nie, jeszcze nie jest taka kategoria bardzo na serio, no i czwarte miejsce to jeszcze nie jest mistrz Polski. Kiedy coś wygrałeś?
No ja się dosyć długo rozkręcałem do tych wyników poważniejszych i to chyba tak mnie napędzało też e, bo rzeczywiście n-, byłem głodny z jakiegoś sukcesu, ale dopiero właśnie na tych mistrzostwach, e, Polski Młodzików zobaczyłem, że ja mogę się rzeczywiście ścigać, że mogę, em, próbować wygrywać i o to walczyć i już, e, ten trening rzeczywiście traktowałem bardziej serio niż tylko taką zabawę. Em, potem, y, lata się ścigałem na olimpijkach, e, sprintach w Polsce. Mając osiemnaście lat dostałem się do kadry Polski juniorów. E, I to był taki przełomowy rok, gdy połowę czasu praktycznie jeszcze na dodatek w klasie maturalnej spędziłem na różnego rodzaju obozach.
Szkołę zaliczyłeś?
Zaliczyłem mi to całkiem nieźle. Matura czwórki, piątki, także sam byłem zdziwiony.
Elegancko.
E, I, e, cóż, e, gdzieś ta pierwsza dziesiątka w Polsce, powiedzmy, cały czas się kołatałem.
Mhm.
Najwyżej, powiedzmy, piąte miejsce, jeżeli chodzi o, e, Mistrzostwa Polski na Olimpijce, e, bodajże. Ym, no ale przyszedł potem czas, gdy pojawiły się długie dystanse w triatlonie. No a ja, ja zawsze odstawałem troszeczkę z pływaniem, jako że jednak późno zacząłem pływać na poważnie, bo te trzynaście lat, potem miałem piętnaście lat, jak, e, dojrzałem i nie ukształtowałem się tak pływacko, jak powiedzmy bym mógł, tak?
Okej.
Nie, nie jestem typowym wieszakiem, pływakiem, więc to pływanie mam takie średnie, powiedzmy. E, bieganie też bez szału, ale rower. Się okazało, że rower jest moim konikiem.
Bo rower to jest najlepsza dyscyplina w triatlonie.
<laughs> Najlepsza, najfajniejsza. Myślę, że wielu triatlonistów też się zgodzi, że to jest naj-, najfajniejsze.
Ile sprzętu można sobie kupić?
Ile sprzętu, to jest jeszcze, e, inna sprawa. E, no i to też, e, chyba najłatwiej zrobić pod kątem techniki. Em,
No, tu ja pamiętam kilka Twoich historii, kiedy technika jazdy nie była Twoją najmocniejszą stroną.
o, ciekawe.
Żeby nie wywlekać Gdyni i śpiącego policjanta, czy jakiejś dziury w drodze w Poznaniu bodajże. To tak na szybko, co pamiętam, ale nie będę Cię tu pogrążał.
No, tak. Tak, tak, tak. Trzeba dobrze trzymać kierownicę, bo jak spadną ręce na <laughs> leżącym policjancie, to można na nim skończyć wyścig.
Znaczy kolarze mówią, kolarze mówią, że triatlonista na rowerze to jest stan umysłu, także oni się nigdy nie nauczą jeździć. No dobra, kiedy coś wygrałeś?
No, technika, powiem szczerze, nauczyłem się nieco je-, jeździć.
Bo ja tam pamiętam, jednego mistrza Polski to sam pamiętam, bo czekałem wtedy na ciebie na mecie. Ale kiedy coś wygrałeś pierwszy raz, na serio?
Po drodze jeszcze, gdy były starty z raftingiem, właśnie sprinty, e, takie historie, e, byłem, e, wicemistrzem Polski wraz z klubem Akwedukt, e, Kielce, em, wicemistrzem Polski sztafet.
Mhm.
To było świetne przeżycie. E, w juniorach, e, też sięgałem po medale Mistrzostw Polski. Natomiast seniorskich sukcesów, no kilka miałem. E, wicemistrzostwo Polski, e, czy brąz Mistrzostw Polski to był, e, na dystansie długim, e, czy, e, długi, długi czy średni I T U, to taki nietypowy trzy kilometry pływania, cz-, e, osiemdziesiąt rower, dwadzieścia, e, bieg. Natomiast, e, rzeczywiście w dwa tysiące szesnastym wreszcie udało się, e, zwyciężyć, e, na połówce w Mistrzostwach Polski.
Na połówce. W Sierakowie.
Może też dopiero wtedy, bo ja po macoszemu zacząłem traktować nasze polskie mm, podwórko, jeżeli chodzi o długie dystanse, bo się skupiłem na startach zagranicznych.
To pamiętam, że ty zawsze dużo wyjeżdżałeś i to targety były właśnie, żeby startować te starty główne za granicą. Ale to też jest chyba trudne, prawda? Bo to trafić z formą to jedno, a dwa, że jeszcze z logistyką trzeba sobie poradzić. Na tych wyjazdach zagranicznych więcej rzeczy może pójść nie tak niż w Polsce, prawda?
Mhm. E, może i tak, rzeczywiście. Jakoś u mnie to, to w miarę e, się wszystko dobrze układało, mimo że jeździłem wszędzie sam, musiałem sam sobie organizować e, wyjazdy. Dzięki sponsorom też e, było mnie na to stać, no ale nie mogłem ze sobą ciągnąć całej ekipy. Zresztą triathlon jest taką dyscypliną indywidualną, większość zawodników jeździ nawet pro po świecie samemu, tak, i sobie radzą.
Samodzielnie. Mhm.
Można dzięki temu też spotkać dużo osób na miejscu. Dużo gospodarzy chce przyjmować takich zawodników, nocować, więc to czasami jest naprawdę świetna przygoda.
Mhm.
Czasami organizator zwraca pobyt, czasami daje hotel, a czasami organizuje tak zwany homestay, co jest najlepszą opcją, bo poznajesz lokalsów, oni cię gdzieś wożą, żywią cię dobrze, nie musisz jeździć po jakichś knajpach, nie wiadomo co jeść, także fajne.
Tak, to jest na pewno fajne. Mhm. O, to pamiętam jakieś zawody, gdzie dojechaliśmy na kwaterunek jakoś prawie w nocy i nie wiem, czy to w ogóle można powiedzieć publicznie, jaką ty miałeś dietę przed, dzień przed startem. Jakiś kozi ser, pamiętam, chyba z makaronem pro forma, ale to była jakaś masakra. Jak ja na to patrzyłem, to myślałem, że ja bym na tym w ogóle nie wystartował.
Dał radę, nie, nie, to nie było takie złe.
Ale to, <laughs> czekaj, to nie było wtedy, kiedy wygrałeś?
E, wiesz co, wtedy co wygrałem, to, noc, to spaliśmy, albo y, spaliśmy we wspólnym łóżku, można tak powiedzieć.
Nie, wtedy to spałeś u mnie w łóżku. <laughs> Tak.
Tak, dlatego moja żona uznała, że powinniśmy od tego czasu jeździć wszędzie na zawody, e, na których najbardziej mi zależy.
Częściej sypiesz. Okej.
Jakoś nie przekonałeś się.
Dobra, bo zboczyliśmy z tematu. Opowiedz, co ty jeszcze oprócz własnych startów robisz? No bo z czegoś trzeba żyć. Pracujesz w kopalni, masz etat wojskowy, co robisz w życiu?
Tak. Etatu żadnego nie mam. E, skończyłem studia fizjoterapii na W F-ie warszawskim, ale gdzieś tam po próbach pracy w tym zawodzie odpłynąłem w stronę coachingu personalnego, treningów personalnych triatlonowych.
Aha.
Rozpisuję plany moim zawodnikom, założyłem grupę Luft Tri Team, gdy jednocześnie zacząłem startować jako pro i gdy tenże sport właśnie poszedł w stronę amatorską, bardzo się rozwinął. No i jestem dumny z tego, że była to jedna z pierwszych takich grup amatorskich.
Ile lat już jesteś trenerem? Okej. Kiedy to było? Ile lat już jesteś na rynku jako trener?
dwa tysiące dwunasty rok, nawet jedenasty. W dwa tysiące jedenastym zacząłem pracę z pierwszymi zawodnikami, potem ta grupa się trochę rzeczywiście zaczęła mocniej rozwijać, a w dwa tysiące dwunastym wystartowałem w pierwszych zawodach jako zawodnik pro na Lanzarote.
Aha. Czyli już blisko dekadę jesteś trenerem.
No, można powiedzieć, tak.
No i praca polega na tym, że i rozpisuję plany online i czasem się spotykam. Nawet w erze obecnej pandemii spotykamy się czasami z podopiecznymi indywidualnie, czy na rowerze, czy na bieganiu. Mam kilku takich wiernych zawodników, z którymi utrzymuję teraz kontakt.
Mhm.
Także to działa. A z wieloma zawodnikami przeszliśmy na online zupełnie, także z moją, z moją juniorską klubą, grupą.
Mhm. No w tej chwili, e, jak z zegarka zrzucany jest cały trening, to dość precyzyjnie widzisz, co twój podopieczny wykonał.
Tak, tak, to na pewno. No ale mamy problem rzeczywiście, co robi z pływaniem. Tutaj musimy to zastępować gumami czy różnymi innymi stabilizacyjnymi ćwiczeniami.
Okej. Z suchym treningiem.
Tak. Dwa lata temu ruszyła grupa Junior Lufty Team w Artisie.
Mhm.
Tutaj właśnie wspomniany trener Zbyszek Zawadzak bardzo mi pomaga w rozwoju tejże grupy. Także historia zatoczyła koło.
To jest niesamowite, bo Zbyszek dalej trenuje młodzież, e, a, a, a jego podopieczny, który u niego zaczynał, jest już starym koniem, ma własne dzieci, własny klub.
Tak. On był dwa lata starszy ode mnie, bodajże, czy rok, gdy zaczął mnie trenować.
Ja wiem, to są tacy ludzie, jak na przykład e, pan Ramza, który współpracuje teraz z W K K. Ja gościa pamiętam, jak w dziewięćdziesiątym szóstym, siódmym ja ścig- się ścigałem i Ramza już wtedy był stary. I minęło dwadzieścia lat i on dalej jeździ na rowerze.
<laughs> Przynajmniej tak ci się wydawało.
Ja potrafię w listopadzie jechać furą do pracy, że mi w ręce zimno w aucie i w ogóle, wiesz, mnie telepie. I patrzę, czerwony rower, błotniki, Ramza jedzie na trening. No, goście są niektórzy niezniszczalni.
Tak, to niezniszczalny. Mieszkałem z nim kiedyś na Cyprze.
A powiedz mi, w tej chwili już nie, nie startujesz, nie, jakby nie, nie ma planów y, jakichś takich agresywnych na sezon.
Pancerny.
Z tego, co rozmawialiśmy przed sezonem, jak jeszcze była teoria, że będą jakieś zawody, to ten sezon już luźniej podchodziłeś.
Tak. <laughs> No tak, do, dobrze się wstrzeliłem e, z tą przerwą. W zeszłym roku też tak e, sezon był na przetrwanie. No to się mm, w dużej mierze zbiegło z tym, że e, no, z problemami pewnymi e, zdrowotnymi mojej żony. E, to jest jakby priorytet, e, żeby ustabilizować to.
No jest taki moment, że człowiek dorasta i musi wybrać rodzina i praca, czy bycie pro. Czyli co, przerwa, a potem będziesz mocnym amatorem?
Tak.
Zobaczymy Cię jeszcze gdzieś na triatlonie?
Zobaczymy, zobaczymy. No nie da się ukryć, że e, jeżeli ma się być zawodnikiem na najwyższym poziomie, e, to musi być, trzeba poświęcić wszystko, mieć wsparcie z każdej strony e, i wszystko musi grać.
Trzeba wszystko poświęcić.
Rodzinna sytuacja i, i e, jeżeli to ma się niepoukładane, no to nie ma szans na to, żeby kontynuować karierę jako pro. Także walczymy o tą stabilizację. Ja się skupiam na rozwoju grupy i seniorów, i juniorów i mogę więcej czasu poświęcić moim zawodnikom osobiście, a co będę robił za rok, to zobaczymy.
Bo klub dziecięcy, klub dziecięcy już funkcjonuje też chyba drugi rok, tak?
Tak, tak, zresztą też pomagasz czasem w tych naszych treningach, także
To jest... No ale ja jestem od roboty, to ja się tak nie skupiam. Ale jakby sobie uświadomiłem, że właśnie, bo trenowanie dzieciaków to jest pewna nowość, ale właśnie coraz więcej dzieci naszych klientów też zaczęło u ciebie trenować, więc...
no tak, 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 kręcimy się cały czas w tym samym towarzystwie, ale mamy bardzo wielu też tak naprawdę małych podopiecznych, którzy, gdzie, których rodzice gdzieś tam przychodzą sobie raz w tygodniu na siłownię, ale widzieli, że dzieciaki gdzieś tam fajnie właśnie biegają, czy po tych schodach nawet, jak jest chłodniej, to idą na schody biegać, czy na bieżniach, czy na rowerkach i widzą, że coś się dzieje i przyprowadzają swoje dzieciaki, mimo że sami nie są triatlonistami. Także nie trzeba być urodzonym triatlonistą, żeby jego dziecko też szło w triatlon.
No ale w, w obecnej dobie, kiedy dzieciaki bardzo dużo czasu, jak są niezaopiekowane, spędzają przed elektroniką, to wydaje mi się, że sport jeszcze bardziej jest takim dobrym kierunkiem wychowawczym. On jednak leczy z głupot, e, buduje poczucie własnej wartości, systematyczności, obowiązkowości. To jest dobry kierunek dla dzieci.
Tak, ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony też tymi naszymi podopiecznymi, bo oni stworzy, stworzyli taką atmosferę rzeczywiście wspierania się, takiej radości z tego sportu. Nie to, że e, znowu trzeba tutaj się ruszać.
Mhm. Tylko są zajarani.
Nie, super, oni są kurczę tak energiczni, na każdym treningu jest taka pozytywna energia, że dorośli mogą się od nich, tak, mogą, mogą się od nich uczyć po prostu tej radości sportu.
Ciągniesz z nich ten power. Mhm.
No i my też ich nie ciśniemy, nie ma czegoś takiego, że trzeba, tylko tak, oni, oni chcą, oni chcą po prostu to robić, ale tego musu nie ma, tylko to jest zabawa.
Musisz być mistrzem Polski.
Także zapraszam wszystkich, którzy myślą, że u nas to się po prostu tylko dzieciaki wrzucamy na bieżnię, włączamy prędkość cztery zero i dawaj dychę biegniesz non stop.
Super.
Nie, to nie jest tak. Są, jest zabawa, są przyspieszenia, są zmiany, sztafety, team spirit.
Okej, super. Miki, bardzo Ci dziękuję, że znalazłeś chwilę. Jak świat zwolnił, to, to właśnie odnajdujemy teraz chwilę, żeby zrobić rzeczy, które czekały w poczekalni.
Mm.
E, nie przybijam z Tobą piątki, bo wiadomo, zachowujemy dystans społeczny. E, tak, nogą.
Nogą.
E, życzę udanego treningu dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania do Mikołaja, e, wpiszcie w komentarzach, przekażę mu, postaram się go mm, przypilnować, żeby Wam odpowiedział. A może go namówię, żeby nagrał jakieś treningowe wskazówki kiedyś, zobaczymy. Na przykład jak zrobić strefę zmian szybciej niż w osiem minut, bo to ja Wam mogę pokazać.
No tak. Tak, we własnym domu teraz, ćwiczenia i tak dalej.
Tak jest. Okej, dzięki.
Zapraszam na luftri team kropka p l i do kontaktu.
Tyle na dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Hej!